Wymyśliłam alfabet, polski alfabet, który przedstawia ciasteczka lukrowane. <laughs> Jestem prawdopodobnie osiemdziesięcioma procentami pracowni Ślusarnia Stalowa, która ma swoje miejsce na Pradze Północ. Najchętniej wykonujemy szyldy, natomiast lubimy materie różnego rodzaju, lubimy też, jak coś się świeci, więc chętnie wykonujemy coś do domu, proponujemy jakieś nowe rozwiązania, nowe technologie dla osób, które mają jakiś pomysł, ale nie do końca wiedzą, jak go wykonać. Naszą pracownię na Pradze mamy już od bodajże siedmiu lat i wzięła się ona stąd, że powstała ta frezarka, którą zbudował mój mąż. On ją zbudował w zupełnie innym celu niż dzisiaj z niej korzystamy. Natomiast ja znalazłam połączenie między rzeczami, które robię, zajmowałam się trochę grafiką komputerową, a tym, co można potem uzyskać. Ponieważ frezarka nasza numeryczna, czyli maszyna C N C, znajduje swoje zastosowanie z takimi kodami, które ona rozumie, więc grafika, którą ja tworzę w komputerze, zostaje potem zamieniona na takie kody, po których porusza się frez, który wycina nam różne kształty. Ta stalowa gdzieś poniekąd szyldowo do nas należy. To jest tutaj to Towarzystwo Przyjaciół Pragi. Ono już ma parę ładnych lat.